Francja, tor Magny-Cours. Z punktu widzenia tor bardzo ciekawy, bardzo fajnie się na nim jeździ. Z punktu widzenia kibica już jest gorzej. Ostatnia szykana tutaj, proszę zwrócić uwagę na pachołki, radzę ich nie przewracać. Nie wiem, jak to będzie Chipita sprawdzał. Zaczynamy krążenie, pierwsze dwa łuki, pełen gaz, potem odpuszczamy, trochę hamujemy. Nie trzeba koniecznie jeździć po skidmarkach, tutaj mimo wszystko troszeczkę za szeroko, ale nie musimy jeździć koniecznie po skidmarkach. Jest w tym zakręcie kilka linii, można kilka z nich wykorzystać. Są równie szybkie. Do nawrotu hamujemy mniej więcej 150 metrów przed skidmarkami. Jeżeli hamujemy równo ze skidmarkami, to znaczy, że hamujemy zbyt późno, na pewno się w zakręt nie zmieścimy. Zbliżamy się do pierwszej szykany, przejeżdżamy ją na pełnym gazie, trzeba dobrze zaatakować tarki, wtedy lekkie poślizgi nam ułatwią wejście. Do tego kolejnego nawrotu w lewo hamujemy znów przed skidmarkami, trzeba uważać na wyjściu, łatwo zgubić tył bolidu. Zbliżamy się do drugiej szykany, ta szykana już jest trudniejsza. Wjeżdżamy w nią na pełnym gazie, w połowie mniej więcej odpuszczamy i redukujemy bieg.
You're faster than your own best time by less than a tenth of a second.
Zakręt 90 stopni w prawo, drugi bieg, tutaj jest za szeroko pojechałem, trzeba wyhamować trochę bardziej. Kończymy drugi sektor, przedostatni zakręt, znów trzeba zahamować przed skidmarkami, żeby pojechać optymalną linią. Zbliżamy się do ostatniej szykany, nie tniemy. No i na koniec wjeżdżamy.
You're faster than your own best time by